Prawdziwy stan Rosji. Czy Kreml odważy się uderzyć na Polskę? Kreml oficjalnie twierdzi, że NATO jest już w stanie wojny z Rosją. Te słowa padły z ust rzecznika Dmitrija Pieskowa i obiegły cały świat. Czy Rosja, wyczerpana wojną, sankcjami i kryzysem gospodarczym, ma jeszcze siłę, by uderzyć na Polskę? W tym roku Rosja rozpoczęła kolejną edycję ćwiczeń Zapad 25. Mają one nastraszyć, ale realnie są 20 razy mniejsze niż poprzednio. Oficjalnie to manewry obronne, ale historia pokazuje coś innego. W 2021 roku takie same ćwiczenia były tylko przykrywką do inwazji na Ukrainę. Dziś wielu ekspertów pyta więc, czy teraz mogą być wstępem do ataku na Polskę, Rumunię czy całe NATO. Było prawie 20 dronów wystrzelonych w Polskę. Potem 3 rosyjskie migi wleciały nad Estonię, a potem atak poszedł na kraje starego NATO. W nocy z 22 na 3 września sparaliżowano lotniska w Kopenhadze i Oslo, bo latały nad nimi dziwne drony. Kosztujące 20 tysięcy dolarów sztuka, wystrzeliwane były, by sparaliżować lotniska, co kosztowało 1000 razy więcej. Ale z drugiej strony w Kaliningradzie w tym roku weszły kartki na żywność, a niedawno przez spektakularne uderzenia Ukraińców rakietami i dronami zniszczono 10 rafinerii w głębi Rosji, co zabrało 1/5 możliwości produkcyjnych. Ja jestem Michał, jestem doktorem ekonomii i dzisiaj sprawdzimy, czy faktycznie Rosja zaatakuje Polskę i co oznacza, gdy mówimy, że Putin przestawił Rosję na gospodarkę wojenną. Kup wymarzone auto bezpiecznie. Sprawdź używany samochód przed zakupem w CarVertical i zaoszczędź sobie problemów. Z naszym kodem oszczędzasz pieniądze i wspierasz rozwój kanału. Jeżeli jeszcze tego nie robisz, zasubskrybuj kanał, a stałych widzów proszę o kredyt zaufania w postaci łapki w górę. Możecie też wspierać nasz kanał i projekt Stać Mnie na Patronite czy YouTubie. Wszystkie linki w opisie i z tego miejsca pozdrawiam naszego mecenasa Bartłomieja Postka. Zapad 2025 to ćwiczenia obronne. W praktyce symulacja wojny z NATO i uderzenia na zachód, a zagrażając przestrzeni powietrznej Polski czy Estonii, wymuszany jest tryb bojowy radarów NATO. Więc specjaliści rosyjscy mogą skatalogować, jak działa wojsko zachodnie. Rosja wciąga do gry sojuszników z BRICS. Na manewry przybyli żołnierze z Indii. Czy jest to tylko i wyłącznie demonstracja siły, czy początek nowej, globalnej konfrontacji? Scenariusze Zapadu od lat są podobne. NATO atakuje Białoruś, a Rosja odpowiada kontratakiem, w tym nawet symulacją użycia broni jądrowej. Ćwiczenia odbywają się na kilkunastu poligonach, a biorą w nich udział setki jednostek pancernych, artylerii i lotnictwa. Tylko że historia uczy, że te manewry nie są tylko teatrem. W 2021 roku ćwiczono faktycznie atak na zachód, ale potem, skoro mieli już rozmieszczone wojska, to Rosjanie zaatakowali po kilku miesiącach Ukrainę. Dlatego dzisiaj Eksperci ponownie zadają pytanie, czy po ćwiczeniach 25 Zapad przekształci się w atak na Polskę. Poza Indiami są tam też Chiny, główny partner Putina. Dostarczają mu technologii i finansowego wsparcia. Wartość przebija w ostatnich kilku latach 150 miliardów dolarów, a jeden dzień wojny kosztuje każdą ze stron po 150 milionów. Zatem Chiny, lekko licząc, sfinansowały już 1000 dni wojny. A to rodzi ważne pytanie. Czy Rosja jest tylko pionkiem w rękach Pekinu, by zająć czymś Zachód, związać siłę amerykańską na teatrze europejskim, a wtedy Pacyfik jest bezbronny? Można atakować Tajwan, potem Japonię, Hawaje i resztę USA. Dmitrij Miedwiediew otwarcie grozi NATO wojną. Na prowokację Rosji odpowiada Polska i całe NATO. Niemieckie Patrioty, belgijskie latające tankowce czy holenderskie F-35 postawiono w stan gotowości, przebazowano myśliwce z Francji. Rozpoczęto loty obronne brytyjskich samolotów nad Polską w ramach Eastern Sentry, a minister obrony Szwecji mówi, że będą bronić swojej przestrzeni powietrznej także siłą. I to sam powiedział na zebraniu ONZ Radosław Sikorski.
You have been warned. I have only one request to the Russian government. If another missile or aircraft enters our space without permission and gets shot down and the wreckage falls on NATO territory, please don't come here to whine about it.
Już teraz na polskiej granicy rozpoczęły się ćwiczenia natowskie. Nasza odpowiedź to Eastern Sentry, czyli Wschodnia Straż. To tu na samej granicy stoi już ponad 40 tysięcy polskich żołnierzy, a nad ich głowami czuwa osłona, baterie Patriot i samoloty sojuszników z Holandii, Stanów i Niemiec. Niedawno nad Polską latał nawet amerykański Boeing C-17 Globemaster, który przyleciał z bazy w Ramstein do lotniska w Lublinie. Być może na stałe port Lublin-Świdnik stanie się punktem przerzutu wojsk i obrony dla Ukrainy, a także ochroną logistyczną całej wschodniej granicy. Wschód Polski stał się także strefą zakazu lotów, w którym nie można latać awionetką ani dronem. Wyjątkiem są tylko samoloty rejsowe, transportowe i oczywiście wojsko. A Warszawa rozważa wspólnie z sojusznikami utworzenie strefy, w której NATO mogłoby zestrzeliwać rosyjskie pociski i drony lecące w stronę Polski i Ukrainy. Teren ten byłby nad Ukrainą. Kreml wściekle reaguje. Jednak pamiętajmy, że Rosja może produkować 3000 dronów miesięcznie. Pojedynczy atak to nawet 1000 dronów naraz. Strzelanie nad słupkiem granicznym jest o wiele mniej bezpieczne i mniej efektywne niż 50 km wcześniej na terytorium Ukrainy, by ochronić mieszkańców nie tylko Warszawy, ale też Chełma, Włodawy czy Hrubieszowa. Wiemy, że jest zagrożenie i się wszyscy nim stresujemy, ale sprawdźmy ekonomicznie, czy Rosja ma zasoby, żeby coś nam zrobić. Rosja to powierzchniowo największy kraj świata, ale już gospodarczo jest ponad 2 razy mniejsza od małych Niemiec. Poziom życia w tym kraju jest na poziomie Rumunii, a jak weźmiemy pod uwagę nierówności, a dokładnie przepaść między oligarchami a resztą, to jest to kraj trzeciego świata. Co piąta rodzina nie ma toalety, a w rankingu jakości ochrony zdrowia jest na szalonym 84. miejscu. To bardzo biedny kraj, który jednocześnie ma 140 miliarderów i grupa najbogatszych Rosjan, oligarchów, ma według szacunków 1/3 całej gospodarki Rosji, a minimalna pensja wynosi tam tylko 1000 złotych. I to rozwarstwienie jest największą tragedią prawdziwych Rosjan. A oni w 2025 roku znów żyją na kartki. To jest właśnie obraz państwa, które twierdzi, że walczy z całym NATO i ma szansę wygrać. Gdy spojrzymy na stan ich finansów, jest jeszcze gorzej. Od wybuchu wojny gospodarka Rosji wzrosła o 7%, ale kurs rubla spadł na przestrzeni dekady dwukrotnie. Putin wiedział, że to się stanie, więc przed atakiem na Ukrainę skupował masowo złoto, by mieć czym płacić, nawet gdy jego waluta nie będzie nic warta. Ale kraj ma największe złoża surowców. Jest stacją benzynową świata, prawda? No więc Amerykanie pokazali, kto naprawdę rządzi. I używając swoich zasobów z Alaski, ropy, gazu i innych cudów, pokazali, że mogą złamać Rosję giełdowo. Ropa naftowa spadła o połowę, do 60 dolarów za baryłkę. Zaś gaz ziemny potaniał trzykrotnie. A jest to bardzo ważna kwota, ponieważ zarówno w kwestii gazu, jak i ropy naftowej są to o wiele za niskie ceny, żeby w Rosji opłacało się wydobywać te surowce. Krótko mówiąc, wydobywają je na Syberii poniżej kosztów. Dla Rosji, w zależności od roku, ropa i gaz to od 30 do 50% budżetu państwa, które już jest nadszarpnięte sankcjami i widać to już w zadłużeniu państwa. W ciągu kilku lat Rosja zwiększyła swój dług do PKB z 12 do 18%, lekko licząc o 200 miliardów. A jak doliczymy zamrożone aktywa rosyjskich banków i oligarchów na Zachodzie, okazuje się, że łącznie Rosja w kilka lat zadłużyła się o 100% gospodarki wielkości Szwecji. I oczywiście są kraje jak Włochy, Francja, Stany czy Japonia, które mają powyżej 100% długu do PKB i sobie świetnie radzą. Tylko że system finansowy Rosji również się sypie. Po upadku First Czech Russian Bank i kolejnych instytucji Kreml ukrywać zaczął skalę prawdziwego kryzysu. Już ponad 1000 zachodnich firm wycofało się z rosyjskiego rynku.
odcinając kraj od technologii i kapitału. Oczywiście są niechlubne wyjątki jak Pepsi, Coca-Cola z USA czy austriacki Red Bull, ale kłopotem nie jest to, że nagle Rosjanie będą mieli podrobioną Ikeę czy McDonalda z burgerami. Kłopotem jest to, że wycofały się spółki dające części do samolotów, samochodów, rakiet i przez te wszystkie bolączki Rosja coraz częściej musi handlować z innymi krajami barterowo. Ropa i gaz w zamian za żywność, części zamienne, maszyny i technologie. A tak zdecydowanie nie działa mocarstwo, któremu się wiedzie. Pierwotny plan Moskwy opiewał na to, żeby zmusić wszystkich swoich kontrahentów, by kupowali gaz i ropę, płacąc w rublach, by to rubel był alternatywą dla amerykańskiego dolara. To nie wypaliło, więc wszedł plan B, o którym już mówiłem. Rosja zaczęła płacić złotem. Po to mieli rezerwy, ażeby móc handlować. Paradoksalnie jednak, w kraju o największych zasobach gazu na świecie brakuje teraz gazu. W samym wrześniu Putin przyznał oficjalnie, że rosyjska infrastruktura energetyczna nie jest w stanie pokryć zapotrzebowania. Tylko w tym roku drony i rakiety z Ukrainy zniszczyły 10 rafinerii rosyjskich, zabrały 20% możliwości produkcyjnych, a wszystko dzięki inżynierom ukraińskim, którzy stworzyli w czasie wojny rakiety mające 3000 km zasięgu. Efektem jest to, że nie mając rafinerii ani ropociągów, Rosjanie nie dość, że nie mogą eksportować za granicę, to nawet mają wielki kłopot, by rozprowadzić ropę i gaz po własnym kraju. Stąd właśnie są kartki na paliwo. Kreml mówi o sile, ale wewnątrz kraju rośnie bieda, strach i coraz większe niezadowolenie. A w tym samym czasie na froncie armia Putina traci ludzi i sprzęt szybciej, niż może go odtworzyć. Wyjaśnimy, co to oznacza, że Putin przestawił gospodarkę na tryb wojenny. Aby wygrać wojnę, możemy tak pomanipulować gospodarką, tak ją poprzełączać, żeby wszystko rzucić i działać w celach militarnych. I tak właśnie robi Rosja, gdzie 40% wszystkich jej wydatków idzie na obronność. Ma to skutki uboczne, jak brak towarów pierwszej potrzeby, kolejki w sklepach i kartki na jedzenie. Bo części mają być na maszyny, na wojsko, a jedzenie tylko i wyłącznie do poligonu. Fabryki mają pełno zamówień, ale ubrania też są szyte tylko dla wojskowych, nie dla cywili. A to oznacza, że każdy Rosjanin dzisiaj, chcąc czy nie chcąc, pracuje na front. Pytanie tylko, jak długo gospodarka jest w stanie być w pełnej mobilizacji wojskowej? Czy szybciej padnie front ukraiński, Czy szybciej wyjałowi się Rosja i upadnie pod własnym ciężarem? Hitlerowskie Niemcy wytrzymały w tym trybie 3 lata. Związek Radziecki wytrzymał 4, ale tylko dzięki kroplówce z USA. Jednym z rekordzistów był Irak Saddama Husajna. Tam gospodarka wojenna była przez 10 lat, ale cofnęła kraj o dekady w rozwoju. Cofnijmy się do 2022 roku. Rozpoczyna się inwazja Rosji na Ukrainę. Biorą w nim udział setki tysiące żołnierzy. Kreml wierzył, że Kijów padnie w raptem 3 dni. To się nie udało, ale dziś, po ponad 3 latach wojny, ta armia nie przypomina w ogóle tej pierwotnej, pięknej wersji. Zaatakowano wojskiem liczącym prawie 200 tysięcy żołnierzy z trzech stron: Białorusi, Donbasu i Krymu. Według analityków zginął już milion żołnierzy rosyjskich. Do tego stracono 11 tysięcy czołgów, 400 samolotów i 60 tysięcy dronów. A oprócz tego od 22 roku z Rosji uciekło od 600 tysięcy do miliona osób, głównie młodych, wykształconych z dużych miast. Mówi się, że 1 na 4 miliarderów też uciekł. Nawet rosyjskie źródła oficjalnie mówią, że brakuje poborowych. Biorą nowych rekrutów z więzienia. Rosja stara się też rozwinąć, tak jak Ukraina w czasie wojny, tylko że potrzebują dronów, inżynierów, których nie mają, bo ci co byli, to są jeszcze z czasów komuny. Więc bazują na technologii Iranu, Turcji, Chin czy Indii. Własna ich produkcja, typowo rosyjska, też rośnie, ale jest dużo prostsza i niestety są to głównie jednorazowe i tanie egzemplarze. Dalekie od tego, czym dysponuje NATO i co jest transferowane dla Ukraińców. A Rosji naprawdę zaczyna brakować maszyn, nawet systemów przeciwlotniczych, które sama produkuje. Niedawno Kreml poprosił Turcję o zwrot wartych 2,5 miliarda dolarów zestawów S-400. Jest to desperacki sygnał, że w Rosji brakuje wszystkiego, a zapasy sprzętu stopniały do minimum. Ale oficjalnie Moskwa mówi, że jest dobrze i ma wszystko pod kontrolą. Bo każdy przecież prosi klienta, żeby oddał towar bez powodu. Kreml gra na czas, ale czy go ma? Budżet Rosji to w około połowie handel ropą i gazem. Po 22 roku popyt na rosyjskie surowce gwałtownie spadł, a ceny ropy zostały zbijane przez działania Arabii Saudyjskiej i Stanów. Kreml traci miliardy dolarów, które wcześniej finansowały armię. Rosja więc coraz bardziej zaczęła patrzeć na wschód, na handel z Indiami, Chinami. Sprzedają tam oczywiście taniej surowce, byle tylko przetrwać, a zyski są dużo mniejsze. I to Pekin oraz New Delhi zaczynają dyktować warunki. Z kolei populacyjnie też jest nieciekawie. Rosstat, czyli rosyjski urząd statystyczny, utajnił niedawno dane o demografii i śmiertelności. Niezależni eksperci szacują, że prawdziwe straty Rosji to kilkaset tysięcy ofiar więcej niż oficjalnie przyznaje Kreml, co oznaczałoby, że kraj jest na skraju demograficznej katastrofy. To wszystko każe nam zadać pytanie, czy Rosja może, Uderzyć na Polskę. Z jednej strony Kreml wciąż grozi i straszy, z drugiej gospodarka się chwieje, armia jest wyczerpana, a NATO nigdy nie było tak zjednoczone. Eksperci ostrzegają, że większe ryzyko dotyczy dzisiaj krajów bałtyckich czy Rumunii. Polska, choć na pierwszej linii frontu, jest dzisiaj jednym z najlepiej uzbrojonych państw NATO. W rekordowym tempie się zbroimy. Abramsy, K2, HIMARSy, Patrioty czy F-35, a produkcja amunicji rośnie z roku na rok. NATO rozlokowało tu tysiące żołnierzy. Możliwym scenariuszem jest stworzenie zachodnio-ukraińskiej strefy ochrony, gdzie NATO będzie zestrzeliwać rosyjskie drony i rakiety. Dla Kremla to eskalacja, a dla Polski konieczność obrony własnych granic i wschodniej części kraju. Bo może się okazać, że amerykański plan się ziści. Czyli USA będzie sprzedawało broń, za którą zapłacą Europejczycy, którą będą walczyć Ukraińcy i wypchną Rosję nie tylko bardziej na wschód, ale poza Donbas i poza Krym. Zwolennicy Rosji w dużej mierze, opłacani przez Moskwę w Polsce, będą komentować, że to potęga atomowa, która może w każdej chwili zmieść zachodnie wojska. Ale obiektywnie od 3 lat nie mogą oni pokonać Ukrainy. Rozciągnięcie wojsk na Polskę, Rumunię, kraje bałtyckie czy Finlandię wcale im nie pomoże. A pamiętajmy, że mówimy o kolosie na glinianych nogach, który straszy dronami Polskę czy Kopenhagę, a jednocześnie błaga, by zniesiono część sankcji na części lotnicze. Czy faktycznie Rosja chciałaby zaatakować Polskę? Najpewniej tak. W jej imperialnym planie jest to konieczne. Tylko czy ma to ludzi, pieniądze, zasoby? Sama wola polityczna nie wystarczy. A nawet Chinom nie opłaca się zniszczyć europejskiego rynku. Ich telefony, elektronika czy samochody też zarabiają. Nie jest to w interesie największego sponsora Putina. A ty jak sądzisz? Co powinniśmy jako Polska na to zrobić? Jak odpowiedzieć? Ja jestem Michał, jestem doktorem ekonomii, to było Stać Mnie. Dzięki wielkie za obejrzenie i do zobaczenia w kolejną sobotę o 10:00.